Hello ludzie, siemano wam wszystkim, tutaj Tivolt, a to jest moje najnowsze zagrajmy w jedną z najbardziej oczekiwanych w tym roku gier przez fanów Call of Duty Modern Warfare trzy. E, na dobry początek może pokażę wam, na jakich gram ustawieniach graficznych. Zagram sobie na takie rozdzielczości. E, wszystkie ustawienia zaawansowane mam na ultra, maksymalne. E, gram na takiej niskiej, ponieważ no cóż, lepiej się taki materiał obrabia po prostu. Mm, a wiecie co? Nie, dobra, nie będę tego zmieniał. E, zostaje takie. Ja normalnie sobie gram na Full H D i mam około tam dziewięćdziesiąt klatek na sekundę, więc to jest pikuś dla mnie. Dźwięk, da da da, niski, sterowanie to wiadomo. To jest ciekawa opcja. Można się zalogować na Facebooka i zobaczyć, jeżeli twoi inni znajomi się zalogują, można zobaczyć, co robią. Bam, fajne, nie? Nie będę zmieniał ustawień, zaczniemy sobie nową grę na poziomie normalnym. Ponieważ nie chcę, nie chcę kurde ginąć co chwilę, tylko jakieś takie enjoyable zagrajmy zrobić. Obejrzyjmy cutscenkę. Oczywiście jest po polsku i napisy są wyłączone.
Your world as you knew it is gone. How far will you go to bring it back? Shepherd created a war, but only we knew the truth. Nikolai, we've got to get Soap out of here. Ah, I know a place.
Okej. Przez moją słabą pamięć nie pamiętam już, czy ratujemy Soapa, czy Price'a. Jednego z dwóch. Zaraz się przekonamy pewnie. I kurde, muszę powiedzieć, że cieszę się, że gramy teraz sobie Modern Warfare, a nie Black Ops, ponieważ kampania Black Opsa średnio mi się podobała. Tak samo jak cały Black Ops. <laughs> Właśnie, przed chwilą dostałem maila, że mój Modern Warfare trzy na Xboxa już jest w paczkomacie, tak więc odbiorę sobie dzisiaj i podejmę wielką decyzję, chociaż tak skończy się pewnie na tym, że będę grał w multiplayer na Xboxie. Jak ja się dla was poświęcam. Tyle pieniędzy wydaję. Mam jakąś scenkę? Nie, to helikopter. What the fuck is going on? O, jest Price. My jesteśmy chyba z Soapem, nie?
What the hell kind of name is Soap, eh?
Nikołaj. Nikołaj? A nie Laj? Okej, whatever. Jest scenki z pierwszego Modern Warfare. Scenki z drugiego Modern Warfare, jak jechaliśmy tą rzeką. Płynęliśmy rzeką. Tak, my teraz jesteśmy Soapem i umieramy.
Och, piękna scenka z drugiego Modern Warfare. A to rzeźnik jest pewnie. Defibrylator. Oh yeah! Modern Warfare trzy. Cóż, W W trzy od razu sugeruje nam World War trzy, czyli trzecią wojnę światową. Tu będą chyba coś gadać, więc się przymknę może. Ale to zobaczymy.
What's the sit rep on New York?
The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight.
We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request?
J S O C's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal.
Overlord, Metal Zero One is up on GreenSat.
This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over.
Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over.
Copy all. We'll get it done.
Macie w prawym do górnym rogu pozdrowienie od Kornka mieliście. <laughs> Oj, Kornek, Kornek. Ja też cię pozdrawiam, wszyscy moi widzowie też. Wracaj do nauki.
Frost! Frost!
Okej, coś tu się dzieje już hardkorowego. Za chwilę zrobię małe cięcie.
Switch side. We gotta move now!
Cięcie, żeby sprawdzić, czy głośność jest ok. Już widzę, tu jakieś niezłe jaja się dzieją. Brzydkie tekstury też. Holy fuck. Ja myślimy, myślałem, że wisimy do góry nogami. To było ciekawe. O kuźwa, co my mamy za broń? A to jest chyba ten hybrydowy celownik.
Jammer's five hundred meters north. We'll leg it from here. Let's go!
Holy shit. Dobra, sprawdzimy sobie teraz, postrzelam troszkę, żeby zobaczyć, jak dobrze mnie słychać, ale myślę, że będzie ok. Dobra, ludzie, szybkie cięcie. Dobra, wracam do akcji. Sorry, że nie włączyłem nagrywania w menu, ale mi się popieprzyło. Widzę, że to jakieś już ostre jaja się dzieją. Wszędzie są przeciwnicy. <laughs> Shit, jak się to kuca. A, co jest? C! Połóżmy się. Rzućmy sobie granata. A co? Haha. Jak ja lubię kampanię Koda. Zawsze lubię kampanię Koda. Oprócz Black Opsa.
A! Gdzie oni są? Nie trafiam. Lamerze strasznie. Trzeba iść do przodu. To jest pierwsza zasada koda. Jak się nie idzie do przodu, nie aktywują się skrypty i nic się nie dzieje. Dobra, jak na razie jest w miarę okej. A, ciśniemy, ciśniemy. Jak ten celownik mam zmienić? Czekajcie, zobaczę sobie w opcjach. Eee, akcje. Zmień broń, wyposażenie taktyczne, dodatek broni, może trójka? Nie wiem. Noktowizja, stoper, wypo... Dobra. Zobaczmy, trójeczka. Tak, udało się. I gdzie teraz mamy zooma na celowniku, który może nam nieco pomóc w strzelaniu. Ale chyba zostaje sobie zwykły holo. A, biaczesy. Nie trafiam sobie w... Co my tutaj mamy? Holy fuck, co to jest za broń? Ła! Kurwa, to jest jakiś granatnik. Ja myślałem, że to jakieś coś w stylu F dwa tysiące. No cóż, pomyliłem się.
Eyes on the exchange! Left side, dead ahead!
Gdzie jesteście przeciwnicy? Ho, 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 kładziemy się. Gdzie jesteście? Zaraz was tutaj... A, zanihiluję. Tutaj jest jeden. A! Miał tą drugą szansę. Czy tam ostatnią szansę, czy jakby tego gówna nie nazwać. Nie lubię tego. Macie cukierka. Wow! Samochodzik. Ciśniemy do przodu, panowie. Ja się to jak frajer ukrywam, ale trudno. Ciśnijcie do przodu. Co? A skąd on się wziął? Stał sobie. A, a, a. Wow! W prawo, w prawo. God damn it. Co jest? Co się przycięło? Cholera, co to miało być? Pewnie jakiś loading był, doładowywanie.
Burn the jammer, kill the bad guys.
Shit. Up the stairs. Okidoki, bitch. Why not? A, mam tutaj napisane na dole.
Here till my signal. Frost, with me. Rod.
Kto ja jestem? Nie wiem nawet, kim ja gram. Jest tu ktoś? Jest tu ktoś. Ale co to mi tam dużej różnicy nie robi. O, o. Tam jesteście, gincie. Tamten jeszcze żył? Impossible. Idziemy. O, chowaj się. Gdzie on jest, motherfucker? Tam był? Nie, tam się kampi. Ginże, proszę. Z łaski swojej giń.
Walny ogień zaporowy. A nie, zapomniałem, przecież to nie Battlefield. <laughs> Haha. Ale śmiech.
Grinch, truck, tighten up.
Fuck. Nie no, każda z tych gier ma swoje plusy i minusy.
Maintain the timeline. We need to hit the exchange.
We need to hit the exchange. Sandman. Sandman, Sandman. Jest tam ktoś?
Multiple voices. Alley behind the door. Frost, toss a nine-bagger.
Granat wielobłyskowy. Aha, o kurwa, dobry ten granat.
This route should take us back onto Wall Street.
Kornek, nie pisz już do mnie.
Jammer's not far. Watch the windows and doors. Double check the shadows.
Truck, you getting anything on your comms? Nothing but static.
Trzeba obczajać okna. Nie ma nikogo.
Hold up. Quiet.
Shooters in the store below. Switch them off.
Roger that.
Co jest? Podążaj za.
Truck! Moving by the display cases to the right!
A, jaki spamming. Nie no, nawet że celowałem, to nie jest aż tak źle.
Grinch, take up Overwatch while we clear the store.
Co mam zrobić? A, czyli ja jestem Grinch, co? Okej, okay, oni schodzą na dół, ja mam ich kryć, nie ma sprawy. To co, zdejmę ten celowniczek? Zaraz będą jakieś grube akcje. Rzucę sobie granatem wielobłyskowym. Mam jeszcze trzy.
Frost, quit dragging ass! We gotta move!
Aha, kurwa, nie mam tutaj zostać, mam podążyć za nimi. Frajer ze mnie.
Contact! Take cover!
O, jaki sprytny skrypt, widzieliście? Ledwo co zszedłem, to oni się nagle pojawiają. Magia, nie? A rzucę wielobłyskowy, co ja się kurde będę. Co ja będę na nich marnował granaty? No dobra, rzucę. Na ziemię! Bam, wybuchło. Kurde, ale rapage. Co jest? To jakiś nieśmiertelny chyba. God Mode'a se zapuścił. Gdzie jesteś? Tam jakieś tępe pały idą. Nope. Nie na mojej zmianie, panie. Fajna mużyczka, fajna mu mużyczka. Murzy, murzyńczka nam przegrywa w tle. Dobra, idziemy do przodu, panowie. Żeby się skrypty powłączały. A, co się dzieje? <gasps> Ups.
What's the sit Midtown?
<laughs> To są moi ludzie.
Kicking our ass. We can't get through.
Can't get through.
Port.
Still nothing. Guidance systems are scrambled. We need to get that
Die.
Then let's move! They're dug in. Frost, get on the X M twenty-five and flush them out!
Co mam zrobić? Wow, granaty. Oni mi coś powiedzieli, żebym gdzieś wszedł, albo to chyba nie do mnie było, nie wiem. Celownik hybrydowy, no gdzie jesteście? Bam!
Gdzie oni jeszcze są? A tutaj i tutaj. Dobra, ciśniemy. O. O, ładnie. Kładziemy się. A. Nic nie przebije moich umiejętności celowania. Nie, no dużo rzeczy je przebija. Nie czarujmy się, nie jestem mistrzem grania na pececie, ale staram się. Kałacha mają. Tam jest przeciwnik, czułem. Czułem, że coś mnie stamtąd łaskotało. Tamten jeszcze na ziemi się ciorał. Tam są przeciwnicy? Tak, tam są przeciwnicy. Fuck, wszędzie są przeciwnicy. Ups. Jestem ranny. Kurwa, granat. Dobra, dobra. Tam trochę głupio to zrobiłem. Dobra, dawaj mi mój celownik hybrydowy. Co ja się będę pierdolił. O, ojej. Ojej, nie wiem, czy ja w ogóle w nich trafiam. Macie granat, biaczesy. Stamtąd jeszcze sadzą? Tam jest jakiś frajer. O, z rakietnicą tam ktoś szedł, widziałem. To nie jest zapowiedź niczego dobrego. Ja mam sobie tutaj taki granatnik. Yeah! Pięknie, prościutko w niego poszło. Gdzie jeszcze jesteście? Tam jest jeden, tu się jeszcze jeden kryje. Trafię go? Teraz. Ciśniemy. Od boku go wezmę. A, macie. O fuck, tam jeszcze idą. A pięknie ich wzięli. Do środka ma miejsca? Aha, to już jest giełda. Flara.
We'll secure the lobby while you trading floor.
Naboje.
Roger that. Metal, let's roll.
Sweet. Jeszcze raz uzupełnia. A co? R P G. Shut the fuck up. Trafiłem kogoś? A. Tej, co mi się od razu przypomina? Broadcast. Skoda czwórki. O fuck, granat. A, zdupcam. Gdzie oni są? Nie widzę ich. A. Nie, to nie jest najlepszy sposób. Trzeba biegać. Kurwa, no nie widzę ich. No jak, jak Boga nie kocham, nie widzę ich. Tam siedzicie. Nie wiem, czy ich trafiłem w ogóle. Którędy mam iść? E, którędykolwiek. Gincie.